Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego czerwca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie lecieć od trybu by Rarity e, właśnie do koski, więc podejmujemy się takiego wyzwania, e, żeby spróbować właśnie zrobić kosę z tego trybu, ale pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodzie, jakim jest kod Wowka na CaseHugu, który dodaje dwadzieścia procent więcej przy doładowaniu, darmowe skrzyneczki, darmowe giveaway od CaseHuga, no i możliwość zdobycia na giveawayu coś ode mnie. Dodatkowo dzisiaj wleciała właśnie koska, kiedy to nagrywam. E, więc naprawdę, no i sporo, sporo przeróżnych tutaj skinów, tak jak widzicie, są jeszcze tutaj dwie koski, Bloodsport, e, cały czas tutaj coś leci, jak widzicie, e, dla was przy wpłatach z moim kodem, mm, więc naprawdę myślę, że fajnie. E, I oczywiście na stronie graci wpłacać można do osiemnastego roku życia, a my lecimy sobie z odcineczkiem. E, najno, ostatnie, najnowsze skiny. Ok, mamy A W P i kałaszka. W porządku, w porządku. Zaczniemy sobie, myślę, że od skrzyneczki Covert. Strzelimy sobie dwie sztuki. E, Jest to skrzyneczka, w której występują, no po prostu są tylko czerwone skiny. Tylko czerwone skiny. Mm, Jest Royal, słuchajcie, jest Royal już na starcie, plus dodatkowo mamy skina ze spadającymi monetami, więc fenomenalne rozpoczęcie odcinka to może być, nie no, super, super się zaczęło. E, takie coś mi się podoba. E, przejdziemy jeszcze, słuchajcie, do Case Battle. Na Case Battle'ach również zrobimy sobie bitewkę, tylko tutaj weźmiemy jeszcze sobie skrzyneczki. E, czekajcie, czekajcie. Restricted, Classificated, e, Milspecka nie wiem, czy będziemy, nie, no może Milspecka nie. Damy sobie głównie te skrzyneczki. Będzie to bitwa za siedemdziesiąt sześć złotych. osiem skrzynek, damy sobie to dwa na dwa, więc taka bitewka jeszcze dodatkowa. No cały czas korzystamy ze skrzyneczek jedynie właśnie z tego trybu, o którym mówiłem, e, czyli by Rarity. E, nie będziemy czekać w sumie na graczy, od razu sobie zaczniemy tutaj. O kurde, czekajcie, muszę wam pomniejszyć okienko, ale to za chwilę, bo nie widzicie naszego budżetu, e, więc spokojnie, spokojnie, zaraz to ogarniemy po bitewce. Na razie przegrywamy, czy jakoś nie, no trochę, trochę przegrywamy jednak, trochę jednak dostajemy ten wpierdziel, no ale w każdym momencie, wiecie, można trafić na przykład rzadki przedmiot, nie, więc o, Franklina trafiłem, o nie, Franklin nie był jakiś dobry, ten Vision był dużo lepszy. Mm, trochę zaczęliśmy, na... dobra, mocno zaczęliśmy nadrabiać, bo aktualnie objęliśmy dzięki mnie w sumie prowadzenie, teraz tracimy, czy nie? Niestety tracimy, ostatnia skrzynia, mega, mega ważna, błagam, nie chyba...
Nie, no nie, cztery, nie, no kurde. A mogła być ważna bitwa, no nie, no, nie, no była ważna, była ważna. Porażka naprawdę bardzo, bardzo minimalna, ale niestety na pewno będzie też odczuwalna w dzisiejszym odcinku. Dobra, wielkość okienka została po prostu ogarnięta, więc będziemy sobie tutaj lecieć dalej. sto dziewięćdziesiąt złotych aktualnie. I, i, i przejdźmy może jeszcze raz do tych kowertów. Czekajcie, strzelimy sobie jedną sztukę kowerta. Może w ogóle zrobimy też bitwę dwa na dwa z tymi kowertami. No kurde, Famos, kurde, no tak nie za ciekawie, tak nie za ciekawie z tym Famasem. Nie wiem, czy jeszcze raz nie spróbować podobnej bitwy, co przed chwilą, bo jednak no minimalnie, naprawdę bardzo minimalnie brakowało, że to zwyciężyć, więc dobra, jeszcze raz dokładnie to samo. Mam nadzieję, że tym razem po prostu już to wyjdzie i będzie dobrze, no bo no, no śmieszna porażka, kurczę, taka śmieszna porażka, takie minimum, że o ho, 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 ho i tutaj chyba zaczniemy z rozmachem tą bitewkę, trafiamy mocnego Glocka, super, więc prowadzenie mocne już na starcie, kolejny raz leci Royal z moich rąk, jak widzicie, więc ja tutaj robię główną robotę, teraz nowa wpada, bardzo podobna do Glocka. Co się tutaj dzieje dalej? No dalej, kurde, rozwalamy ich, na razie rozwalamy ich, oby się to nie odmieniło w przypadku przejścia właśnie na skrzyneczkę Classificated. No i oni teraz mają coś rzadkiego, będzie to kałaszek mocniejszy niż te skiny, które ja trafiłem. Przez co różnica naprawdę... O, super, super, super. Mówię, chciałem powiedzieć, że jest niewielka różnica, ale nadrobiliśmy. Jeszcze raz chyba nadrabiamy. Super, kolejny cios dla przeciwników. Chyba to zwyciężymy. Jest kałaszek, więc win, win. Tak czy nie? Jest zwycięstwo czy nie ma? Jest... Tak, jeszcze Royal na koniec. Elegancko, elegancko. No i ta bitwa, widzowie, już nam poszła. Desolate Spacing, elegancki, więc easy win.
Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od siedmiu do dziesięciu.
Easy win, moi drodzy. Udaje się pięknie zwyciężyć. Elegancko. W ogóle, czekajcie, po co ja trzymam te skiny? Te, w sumie tego skina, tego skina i tego skina. Niech one nie leżą sobie po prostu w moim ekwipunku. No i co? Bardzo fajna bitewka z tego wyszła. Teraz zrobimy, czekajcie, nie, może nie to co ostatnio bitwa, weźmiemy sobie te skrzyneczki, zmniejszymy i dorzucimy do tego trzy razy kowerty. <clears throat> Więc ta bitwa już jest mocniejsza i tutaj na trzech graczy to strzelimy, no nie? To już nie będzie dwa na dwa, tylko po prostu bitwa, bitwa trzyosobowa. Bitwa trzyosobowa, zaczynamy, nie gadamy i patrzymy na to, jakie skiny wypadają. Troszeczkę farta dzisiaj do tych rzadkich skinów jest.
Więc miejmy nadzieję, że ten farcik się po prostu utrzyma i tych skinów rzadkich będzie jeszcze, jeszcze więcej. Niech w ogóle ten skin się pojawi w trzech ostatnich skrzyneczkach, czyli w przypadku właśnie kowerta. Ohoho, bo kowert jest tutaj zdecydowanie najmocniejszą skrzyneczką w tym zestawieniu. A, czy, no kurde, ładny traf, ładny traf Stevie. No a niestety muszę cię zasmucić, bo ja tutaj za chwilę w kowercie trafię rzadki przedmiot, no i będziesz miał problemy, no i będziesz miał problemy tutaj na pewno ze zwycięstwem. Lecimy, kurde, kowerty, dawajcie, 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 kowerty, niestety nie, pierwszy skin nie był dobry, drugi skin w kowercie również nie jest dobry, nie, no kurde, znaczy jest dobry, ale żeby zdobyć prowadzenie niestety niewystarczający ich. No i kurczę, zwycięstwo tutaj nie ma, a była to, kurde, bitwa, która mogła dużo mi pomóc w kierunku, w kierunku kosa. Nazwijmy to kierunek po prostu kosa. Ile możemy kowertów sobie strzelić? Możemy strzelić sobie osiem razy kowerta. Tylko czy ja chcę taką bitwę? Zróbmy. Zróbmy tą dwa na dwa, czyli to będzie bitwa e, kowertowa dwa na dwa, bitwy dwa na dwa. Dzisiaj było bitw dwa na dwa było sporo, ale akurat przy nich mieliśmy, myślę, że sporo szczęścia, bo w pierwszej naprawdę bardzo, bardzo mało brakowało, żeby zwyciężyć, a druga, druga no już była po prostu zwycięska, więc jeszcze raz lecimy z tym, zobaczymy jak tam nie ma kower, nie kowerta, tylko kurde Royala. Mm, dawaj Royal, dawaj Royal, nieważne czy u mnie, czy u przeciwnika, niech się pojawią Royale. Na razie różnice między mną a przeciwnikami, znaczy nami a przeciwnikami nie są aż tak ogromne, chociaż troszeczkę się powiększyły i słuchajcie, wbijamy tutaj z Royalem, zobaczymy co za rzadki przedmiot będzie. Jest, słuchajcie, M cztery Hyper Beast, więc naprawdę super traf, który daje nam, kurde, nie, solidne prowadzenie, może tak, ale trafiają coś rzadkiego. Nie no, digielek, ja pierdzielę. Nie, prowadzenie stracone, ale nie powinna być to wielka jakaś różnica. Błagam, błagam CaseHuga, błagam CaseHuga, ta bitwa jest naprawdę super, super mocna. Niech tutaj będzie zwycięstwo, niech będzie zwycięstwo. Ostatni skin Royal, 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 Royal u mnie albo przeciwnika. Znaczy, u, ja pierdzielę, no i porażka. Nie no, kurde. Oh, minimalnie brakujące sprawy w dzisiejszym odcinku naprawdę są. Ja idę sobie, yy, kliknę tutaj eventowe sprawy, które do, te diamenty dostajecie po prostu za granie na stronie, na CaseHugu, więc ja sobie po prostu z tego skorzystam, żeby zrobić jeszcze jedną bitwę kowertową, bo naprawdę to, co mi brakuje, to są śmieszne sprawy. Yy, z free case'ów skorzystamy? Może skorzystamy, może... Mm, dobra, jednego free case'a, tego najpotężniejszego ja sobie otworzę. O nie, jeszcze nie mogę. Dobra, tego prawie najlepszego otworzę sobie.
Zobaczymy, co tam poleci, może Shadow Daggersy? Nie no, nie no, Shadow Daggersy nie polecę. Jeszcze raz bitwa dwa na dwa. Czy będą same kowerty? Czekajcie, no same kowerty to raczej ile tych skrzyneczek by było? Mm, sprawdźmy sobie, sprawdźmy sobie, czekajcie, gdzie to jest sto czterdzieści? No właśnie. Nie stać nas, nie stać nas, no jedynie trzy skrzyneczki, mało. Mało, więc trzeba troszeczkę pójść z tymi skrzyneczkami e, innymi, które są dostępne, czyli myślę, że Classificated to będzie dobra skrzynia, po prostu na tą bitewkę. Niestety tutaj się nie zmieści, więc damy sobie tą skrzynię. E, Damy sobie jeszcze milspeka, jeszcze jeden milspek wejdzie, wejdzie. Więc jeszcze dwa milspeki, więc w sumie wyjdzie tak, że tworzymy wszystkie dzisiaj skrzyneczki z trybu by Rarity, więc fajnie, fajnie, tylko kurde, no żeby było naprawdę fajnie, to brakuje tej kosy. A dzisiaj tak kurde CaseHug z nami troszeczkę pogrywa, bo do tego, żeby tą koskę zrobić, to naprawdę tyle razy co minimum brakowało, znaczy do, nie do samej kosy, tylko do tego, żeby się do niej zbliżyć bardzo mocno. To śmieszne rzeczy naprawdę brakowały. Śmieszne rzeczy. Więc prowadzenie mamy, fajnie, fajnie, fajnie. Na razie rozjeżdżamy naszych przeciwników. Udaje nam się to jak najbardziej. Kolejne skiny również są po naszej stronie, więc na razie zapowiada się to łatwym zwycięstwem z naszymi przeciwnikami, chociaż różnica nie jest na tyle znaczna, że mógłby siedzieć teraz spokojnie i patrzeć na to, co się dzieje, więc musimy tutaj niespokojnie siedzieć, niespokojnie siedzieć. Nie no, Milspec raczej nie powinien nam tego zepsuć, powinno być to zwycięstwo, więc jak najbardziej udaje nam się zwyciężyć tą bitwę. Teraz progresujemy. Chyba nawet wam powiem, że pójdę teraz po samego kowerta. Mimo to, że tych skrzyneczek nie będzie dużo po prostu, to i tak pójdziemy sobie w kowerta, no bo jednak tutaj są te najlepsze skiny. Więc wrzucamy sobie to tak, sto dwanaście i do tego dodamy sobie, czekajcie, zejdźmy niżej. Nie, to tutaj było, to tutaj było. sto, o nie, sto dwadzieścia cztery. O, sto dziewiętnaście, okej, czyli pięć skrzynek, czterech graczy nawet dajemy. Tak jest, lecimy sobie czterech graczy. Ponownie Tero, no i zaczynamy bitewkę, która ma naprawdę wielkie możliwości, ale czy je wykorzystamy, no to się okaże, żeby wykorzystać możliwości tej bitwy, no to jednak trzeba trafić rzadkie przedmioty, których od jakiegoś czasu już zbytnio nie widzimy. Początek mieliśmy naprawdę zasypany wręcz tymi rzadkimi skinami, teraz no trochę to ucichło. Prowadzenie co prawda mamy, ale czy to jest jakieś super? No kurde, no właśnie nie jest. Nie straciliśmy prowadzenie, różnica jest wręcz minimalna i znowu niestety porażka, więc tego szczęścia no przybrakło dzisiaj. Mógł być naprawdę mocny odcinek, były momenty, w których już naprawdę bardzo niewiele brakowało, a jednak, a jednak nie wyszło, więc i tak też po prostu bywa. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.